Kapuadi sam się w tym meczu nie wystawił. Czyli to jest tak, trener widział, że on do końca nie ma poukładanej głowy, nie myśli o meczu i nie jest w najwyższej dyspozycji, ale znowu działa ten syndrom postawię na doświadczonego, bo, bo nawet jak on nie jest w formie, to być może on mi da więcej niż ten, który wygląda lepiej, no ale on w sumie no, nie, nie ma tego doświadczenia, a ja tutaj walczę o ważne rzeczy. To jest decyzja, to jest odwaga.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.
Sponsorem kanału sportowego jest Superbet. Superbet. Gra w twoich rękach. Co do tego, co zobaczyłem w Katowicach. Legia, Legia prowadzi, może sobie ułożyć mecz, jak zawsze traci bramkę po stałym fragmencie, nie dowozi tego do, do przerwy. No ja w ogóle nie rozumiem postawy po przerwie. Drużyna, która musi wygrać, drużyna, która walczy o utrzymanie, zostaje jakby kompletnie zdominowana przez G K S, który, który wygląda absolutnie lepiej w każdym aspekcie, w każdym aspekcie tego, tego spotkania w drugich czterdziestu pięciu minutach. I jeszcze jedna rzecz, bo tutaj mówicie, że wiele rzeczy nie, nie pomagało Legii, tak? Tak tutaj usłyszałem w studiu. Że wiele rzeczy nie pomaga, no ale najważniejsze, wydaje mi się, że pomagał w tym meczu Legii wyjątkowo sędzia Sylwestrzak. I, i trzeba o tym mówić głośno, bo dla mnie jest tak ewidentna czerwona kartka dla Pankowa. No ja nie wiem, jak może być bardziej ewidentna czerwona kartka niż to, co robi Pankow, e, wchodząc w nogi rywala. Gdyby nie miał tych desek, takich klasycznych, starych i, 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 i rzeczywiście podciągniętych prawidłowo, a nie jak Darek Dziekanowski, to miałby połamane nogi ten Nowak. Dla mnie jest karny po ręce Kuna i kilka razy naprawdę oglądałem tą sytuację. Szkuryn, Tobiasz, wcześniej Kapuadi, no każdy ma swoje zdanie. Ja się przychylam do rzutu karnego. Ja się przychylam do rzutu karnego, bo gdyby nie to zapaśnicze objęcie Kacpra, to, to wydaje mi się, że nawet upadając i leżąc, wturlałby tę piłkę do bramki Szkurin. To są naprawdę, jak nie trzy, to na pewno dwa kardynalne błędy sędziego, bo my też nie wiemy, ile G K S miałby sytuacji, gdyby Pankow wyleciał z boiska.
Tu, Mati, jeszcze chciałem cię zapytać, absolutnie nie robiąc, broń Boże, kozła ofiarnego z Kacpra Urbańskiego, ale no, jest to zawodnik, jest to jedenastokrotny reprezentant Polski. Chciałbym was zapytać, no bo patrzę, że on tak, z G K S-em Katowice oddał jeden strzał, wykreował jedną sytuację, miał najmniej w tym meczu kontaktów z piłką po Antonio Czolaku, nie mówiąc już o polu karnym. Czy nie macie wrażenia, że Kacper no, że on też nie chce być jakby liderem, że nie stara się być liderem, że to, to zupełnie nie to, czego oczekiwaliśmy a. po jego transferze do Legii, a b. po przyjściu Marka Papszuna, że, no, że, że na niego się z przykrością patrzy.
Michał, Michał, ale Michał, ale wał, Michał, ale wałkujemy to co tydzień. Tydzień temu rozmawialiśmy już o Urbańskim. Zostawmy go. Dajmy mu miesiąc, zobaczymy, co z tego będzie. No bo tydzień temu rozmawialiśmy, że Urbański przychodził z innymi nadziejami, że gdyby nie był Polakiem, to byśmy inaczej patrzyli na jego statystyki z Włoch. Bo jeszcze raz mówię, gdyby przyszedł gościu z Włoch do Polski, mający czterdzieści siedem meczów na koncie z jedną bramką, to nie patrzylibyśmy z takim entuzjazmem jak na Kacpra, który nas zachwycił w kilku występach w reprezentacji, plus to, że jest młody. Legia zrobiła fajny biznes, tak się przynajmniej wydawało sprzedażowo, bo to jest chłopak, którego chce zainwestować i będzie, jeśli będzie dobrze grał, to będzie warty na pewno parę milionów i będzie można go raz jeszcze gdzieś tam transferować za granicę. Natomiast powiedziałem tydzień temu i tego się trzymam. Z punktu widzenia Kacpra ja tego ruchu nie rozumiem. Nie rozumiem. Trzeba było poczekać, wybrać dobre miejsce, drużynę, która gra do przodu, drużynę, która może ma trochę mniej presji, bo tak jak, tak jak mówiliśmy już wiele razy, przyszedł tutaj chłopak i wszyscy oczekiwali, że on kiwnie pięciu, sam sobie poda i sam strzeli. I było wiadomo, w jakim kształcie jest Legia, w jakiej sytuacji jest Legia, co się dzieje z Iordanescu, yy, kto go chce, a kto nie do końca go chce w swojej drużynie, jakie jest w tej chwili napięcie. Mi się wydaje, że ten chłopak to, to sam jest w tej chwili w takiej szalenie trudnej sytuacji. Ja bym w ogóle na razie przestał o nim rozmawiać, bo i tak wiadomo, że nie jest żadnym kandydatem do tego, żeby powołał go Urban na najbliższe mecze do reprezentacji. Dajmy mu miesiąc, sześć tygodni i pogadajmy znowu o Urbańskim, nie wiem, na koniec marca albo na początku kwietnia, bo się nic nie zmieniło od tamtego tygodnia. I to się, i to się pewnie za tydzień też za bardzo nie zmieni.
No to ja pytają Marka Papszuna, dlaczego zdjął Capuatiego? A dlatego, że Kapuadi jeszcze myślami trochę ten transfer do Włoch, nie doszły te wyjazdy, nie trenował.
Ale to nie jest czas, żeby teraz myśleć o, o tym, czy był czas na, na wyjazd, czy nie był wyjazd.
Ale on był w, był w Italii, wiesz, Marek, on był w Italii, no on wrócił za, zawodnik.
No, no to Witali, to trzeba było go puścić, trzeba było go puścić,
Witał się z gąską.
Tak, witał się z gąską już.
wziąć za niego, wziąć za niego pieniądze i był święty spokój właśnie.
Natomiast, yy, natomiast już wraca...
Takie sytuacje właśnie powodują zamieszanie.
Ale, ale, panowie, ale panowie, ale przepraszam, a to ty nie wiedziałeś, w jakiej formie jest Kapuadi w tygodniu? W treningu? No bo Kapuadi tak, wyjechał, do, wyjechał na Puchar Afryki, nie powąchał placu. Tam potrenował z drużyną, pospędzał trochę czasu i wrócił. Potem był zajęty transferem. Ktoś go wystawił. Kapuadi sam się w tym meczu nie wystawił. Czyli to jest tak, trener widział, że on do końca nie ma poukładanej głowy, nie myśli o meczu i nie jest w najwyższej dyspozycji, ale znowu działa ten syndrom postawię na doświadczonego, bo, bo nawet jak on nie jest w formie, to być może on mi da więcej niż ten, który wygląda lepiej, no ale on w sumie no, nie, nie ma tego doświadczenia, a ja tutaj walczę o ważne rzeczy. To jest decyzja, to jest odwaga.
Kazimierz Górski kiedyś postawił na Władka Żmudę i, i się nie zawiódł.
Dlatego, Mati, liczę na...
I ktoś też postawił w Legii na Ziółkowskiego. I ktoś postawił na Ziółkowskiego, który w parę miesięcy zbudował swoją pozycję i pojechał za siedem milionów do, do Romy. Przestańmy się bać, zwłaszcza w tej lidze.
Jak zareagowałeś na no, te doniesienia, zresztą ofensywnych, Łukasz Olkowicz, Piotr Wołosik, to news Piotra Wołosika, że ofercie y, trzysta milionów złotych za Legię, które, jak teraz się okazuje z przecieków, miały wyjść od Michała Świerczewskiego, właściciela Rakowa i X-Komu. No ale kontroferta Dariusza Mioduskiego, cena zaporowa dwieście milionów euro za Legię, czyli osiemset milionów złotych. Jak, jak na te wszystkie doniesienia zareagowałeś?
Znaczy w ogóle, tak jak powiedziałem, no, tak jak wywiad pana Darka był dla mnie football fiction, tak te kwoty są po prostu z kosmosu, bo z tego co pamiętam to około stu milionów Dariusz Mioduski płacił Maciejowi Wandzlowi i Bogusławowi Leśnodorskiemu, kupując klub i, i mówiliśmy o klubie, który przed chwilą grał w Champions League i miał zbudowaną pozycję w Europie. Dzisiaj mówimy o drużynie, która ma sto tysięcy problemów, która ma yy, drużynę, właśnie nie ma drużyny, ma jakiś taki zbiór piłkarzy, nie wiadomo w jaki sposób zakontraktowanych, z jakiego klucza, ma dziwny podział kompetencji, które się na siebie nachodzą, w jakichś dziwnych okolicznościach odchodzą pracownicy wszelakich, powiedziałbym, wszelakich płaszczyzn i wszelakich szczebli, od, od szefa akademii przez dziewczyny, które zajmowały się, nie wiem, P R-em i biurem prasowym. I to nie są na pewno dobre komunikaty na rynku, bo to są takie komunikaty, że, że coś jednak w tym państwie y, legijnym źle się dzieje. Nie wiem, skąd się wzięło te osiemset milionów. To jest prawdopodobnie cena zaporowa, bo Dariusz Mioduski nie chce sprzedać tego klubu, albo szuka ewentualnie no, kogoś, kto w zasadzie nie wie, ile ma, albo budzi się rano i nie wie, ile więcej zarobił i chce sobie kupić następną zabawkę. I jest w stanie przepłacić, nadpłacić, bo na przykład mu się podoba Warszawa albo oprawa meczu w wykonaniu kibiców Legii. Co do, co do Michała Świerczewskiego. Ja Michała bardzo lubię, bo Michał, oprócz tego, że osiągnął sukces w biznesie, to jest niesamowitym takim inteligentnym, wbijającym szpilki prowokatorem, który potrafi zawsze gdzieś zanęcić, yy, trochę tam powiedziałbym zamieszać w tym kociołku, spowodować pewną nerwowość. No i teraz tak, przecież wiadomo, że Michał Świerczewski, mając Raków Częstochowa, nie może być właścicielem drugiego klubu. Wiadomo, że sprzedaż klubu, nawet gdyby chciał dokonać pewnej wymiany, to znaczy kupić sobie Legię Warszawa, sprzedać Raków. Do tego się nie da zrobić od razu, tylko to jest jakiś dłuższy proces, bo musiałby znaleźć chętnego na nabycie Rakowa Częstochowa, który przecież zainwestował ciężkie miliony. Ja bardziej, ja bardziej traktuję to jako taki straszak, dopchnięcie i presowanie władz miasta w sprawie nowego stadionu w Częstochowie. Że po prostu mówi, jak nie będzie tego stadionu za chwilę, bo ja tutaj przyszedłem, zrobiłem wam awans do Ekstraklasy, dałem wam europejskie puchary, muszę grać swoje mecze w Sosnowcu, ściągam coraz lepszych zawodników, ee, wywalczyłem dla was Mistrzostwo Polski, dokonałem jakiejś rzeczy historycznej, a wy mi cały czas obiecujecie, już mi się nawet z wami nie chce spotykać, bo cały czas mi obiecujecie, a kompletnie to, co obiecacie, tego nie realizujecie, nie dotrzymujecie słowa. Więc być może to jest taki kolejny, e, kolejne takie pogrożenie publiczne palcem władzom i jakby takie wysłanie komunikatów. Jeśli to dalej będzie trwało, jeśli dalej będziemy się bawić w kotka i myszkę w tej sprawie, to zobaczycie, przyjdzie ten dzień, gdzie ja stąd wyjdę, kupię sobie inny klub, a wy za chwilę będziecie wracać w to miejsce, w którym ten klub był, kiedy ja do niego przychodziłem.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.